Siemanko byczki, z tej strony Lisek, kolejny odcinek na kanale Lisek FIFA, Road to Glory odpalamy i moi kochani, dzisiaj kończymy FUT Champions. A żeby tutaj tradycji stało się zadość, to tak, wy zostawiasz, ty, ty zostawiasz, ty, w tym momencie łapa do góry, a ja otwieram dla ciebie pakę, pato, bo paczek mamy tutaj troszeczkę przygotowanych, więc no, dobrze by było. Piękna paczka na start i moi drodzy, standardowa akcja, e, banery, walkout chyba, England, S P O, Mount. Kurde, nie, ja nie rozróżniam przez te, yy, przez te ledy jakieś tam, że jak one się mocno błyszczą, to wtedy jest walkout. Ja tego totalnie nie ogarniam, totalnie tego nie ogarniam i kurczę pieczone, myślałem, że myślałem, że walkout, a tu żem się delikatnie zawiódł. Na sam początek standardowe komentarze, widzowie. Mati napisał, że fajne jest rozdzielenie na dwa kanały. Pozdrawiam, pozdrawiam serdecznie Mati. I też mi się tak wydaje, że w późniejszym etapie, na przykład jak będziemy sobie miesiąc już wrzucać codziennie odcinki na tym Road to Glory, to wtedy to będzie już tak najbardziej oddawało. Mixo napisał Brum Brum wjeżdża i Haalandinho w składzie. Jakby Haalandinho wleciał w nagrodach za FUT Champions, to byłoby Kongo totalne, ale moi drodzy, Kongo i tak, i tak jest, tak czy siak jest, bo mamy w tym momencie bilans dwanaście trzy. dwanaście trzy. Ja mam tutaj cel wbić szesnaście zwycięstw. No co? Jak za szesnaście zwycięstw, to spójrzcie na to, jakie mamy nagrody. Bo nagrody są, no, za szesnaście zwycięstw przyjemne. Czekaj, nie, to jest czwarta ranga, to czekajcie, to jest dziewiętnaście, osiemnaście, szesnaście, to jest trzecia ranga, trzy piki, dwie paki za sto ty-, za pięćdziesiąt tysięcy, jedna paczka Ultimate i dwie paczki z Team of the Week. Kurde, no tutaj to byśmy mieli dwieście tysięcy gwarantowane i to by nasz skład stonks potężnie, bo to byśmy potroili wartość składu, można by rzec. Chociaż yy, nawet nie wiem, czy nie zwiększylibyśmy il wielokrotności, ponieważ jak spojrzymy sobie w tym momencie na taki rynek transferowy, to Antony, no on się trochę, trochę odbudował, ale kosztował tam w granicach trzydziestu tysięcy, a my go kupiliśmy za sześćdziesiąt sześć. Mało ważne, widzowie, to wiecie, to tutaj coinsy nie mają tak dużego znaczenia. My, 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 to my urządzamy tu Kongo po prostu, totalne. E, czy będzie jakaś rekompensata za paczki z Hero? Bober to Sztos zapytał. Chyba nie wiem. Chyba nie wiadomo, po prostu. No i co zrobi jej, to zrobi. I moi kochani, Flay się pytam, czy go pozdrowię, więc pozdrawiamy. My kończymy y, ważne mecze w tym momencie. Ważne mecze zrobione. Takie tutaj na początek tego odcinka. I ja chcemy to przepalić i zobaczymy, co z ważnych meczy nam wypadnie, bo no, ważne mecze oddają w pewnych rejonach, a w pewien, w pewien sposób nie oddają. Zobaczymy. Y, nie wydaliśmy na to żadnego końca, więc to mnie najbardziej cieszy.
W tym jednego rzadkiego, tutaj sześciu rzadkich. Okej, dobra, to, to na końcu. Yy, nie wydaliśmy żadnego końca, więc to tak naprawdę mnie w tym momencie najbardziej cieszy, no bo yy, z, na Futbinie to kosztowało z pięć tysięcy. A wiadomo, lepiej mieć pięć tysięcy niż nie mieć pięciu tysięcy. I jak jeszcze nagród za FUT Champions nie mamy. Yy, Okej, tu kolejna paczka i też tych walkoutów ani banerków nie ma, no ale i, i tak już można powiedzieć, że pierwsze banerki mieliśmy w związku z otworzeniem paczki, wiecie, na start, na łapeczkę do góry. Pamiętajcie też o subskrypcji, żeby subskrypcja była i wjechała i dzwoneczek, bo to jest też istotne. I moi kochani, zobaczymy, czy te ważne mecze tutaj w jakikolwiek sposób zrekompensują nam karty, które wydaliśmy. Barreto, Hennej, Jordi Masip, Sadan, Josan i jest Polak. Robert Kubica, moi kochani. Wjeżdżam, rozjeżdżam. sześćdziesiąt tempa, pięćdziesiąt osiem strzelania. Robert Kubica, no. Ale taki szybki jak Robert to nie jest. Dobra, zanim ta ostatnia paczka, to moi kochani, złota paczka, paczka z podglądem. Let's check this out. No kurde, mold. Czy coś tu, kurcze pieczone, się podzieje dobrego, ciekawego i takiego przyjemnego? No, nadzieja w tej paczce, moi kochani. Nadzieja duża. Są banery. S P. Oh. Henderson. No nie, no come on, panowie. Panowie, ja tutaj zapłaciłem za te S B C, no ale mało ważne. E, jest jak jest, we have what we have, można by tak rzec. Moi kochani, najważniejsze jest to, żeby w tym FUT Champions nie dać, że tak powiem, opłukać swojego tyłka ciepłym, ciepłym nawozem. <laughs> Trzeba po prostu wygrać dwanaście, no to cztery mecze. Cztery mecze trzeba wygrać. Ewentualnie no czternaście to jest takie minimum, no ale celujemy w te szesnaście, żeby kurde szesnaście, no robimy to, po prostu robimy to i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Tym składem gramy. Kup- Aha, e, najważniejsza rzecz, widzowie, najważniejsza rzecz, transfery, przecież zapomniałem o transferach. Zmieniliśmy delikatnie defensywę. Timber i Teze poszli sobie na ławkę rezerwowych rezerwistów, można powiedzieć, bo są na rezerwie tej głębokiej. Na obronę wjechał Araujo, czyli karta, która też na Lengthy może biegać i biega. I wjechał także Akanji, czyli karta, która też ze stylem gry... Ee, co my tu mamy? Kotwicę? Nie, co to jest? Nie, no architekt to jest przecież, no tak. To na architekcie też ma Lengthy, przez to yy, Gakpo ma jedną gwiazdkę, ale on i tak jest szczerze dramatyczny na ten moment. trzydzieści cztery mecze, siedem bramek, dziesięć asyst. Żałuję, że go zrobiłem troszeczkę. Ale co potestowaliśmy, to potestowaliśmy. Więc myślę, że docelowo i tak ten Gakpo sobie wleci na ławkę i tam będzie sobie fruwał, że tak powiem, w decydujących meczach, tam w ostatnich minutkach. I też zmieniliśmy Abrah- Ab- Abraham...
<laughs> Boże, Abrahamowicza chciałem powiedzieć, co jest ty? Zmieniliśmy Aubameyanga, który ma statystyki przepotężne, dwadzieścia dwie bramki, dwadzieścia trzy asysty i trzynaście, dwadzieścia trzy bramek i dwa, trzynaście asyst, matko jedyna. E, I daliśmy tutaj Darwina Nuneza. No karta, szczerze, on jest dzikiem, nie? Totalnym dzikusem i bardzo mi się to podoba, e, że on taki jest. I Aubameyang, kurczę, no nie ma czegoś, nie ma takiego, takiej mocy jak Nunez. A Nunez, przypominam, że gra na Lengthy. <laughs> Więc biega jak, jak, jak poszarpany, nie? Więc no, polecam. Polecam Nuneza, szczególnie, że ja mam dobre, odczuwam pozytywne wibracje w związku z tą kartą, ponieważ to jest karta, z którą spędziłem bardzo dużo czasu w FIFA dwadzieścia dwa. Ta karta jego, taka wiecie, specjalna, która wyszła, nie pamiętam, chyba Team of the Season albo nie wiem, czy to nie był Shapeshifter jakiś. pięć na pięć miał, no i robił tutaj naprawdę spustoszenie. Stepstis on pychy. No nieźle, czyli gramy z, ze stepową siostrą, moi drodzy. Okej, składzik, no dobra. Do roboty, moi drodzy, do roboty. Nowy skład chcę wam pokazać, dwanaście trzy bilans. Pograliśmy sobie troszkę poza odcinkiem meczów, żeby was nie zanudzać tutaj milionem spotkań. Połączenie jest żenujące, ale my nic sobie z tego nie robimy, po prostu wjeżdżam, rozjeżdżam, jazda. No jest! João Felix, kurde, w końcu. Ty, ładnie, ładnie, ładnie. Nice. Dobra, on już wcisnął pauzę. On już wcisnął pauzę. Trzynaste zwycięstwo melduje się na naszym koncie, znakomicie. Nice, João Felix, dużo szczęścia, przepraszam mojego oponenta, ale no kurde. O matko, to jest Aubameyang. Nunez. Nie wiem, jak to strzelił, ale jest gol. Jest Nunez. Kurde, dobrze, bardzo dobrze, świetnie. Ajajajajaj, już drodzy, czternaście zwycięstw na ten moment, czternaście trzy, trzy mecze do końca, let's go. Tak jest, João Felix, let's go. João Felix, let's go, João Felix, good job. No, nie wiem, co tu się wydarzyło, ale mamy bramkę. To oznacza, że już za sekundkę, już za momencik będziemy grać mecz o szesnaste zwycięstwo, co nam może przynieść no potężne nagrody. No, no trzeba sobie to powiedzieć szczerze. Trzecia ranga to są przepotężne nagrody. To są piki, które mogą zmienić wszystko w tym klubie, bo jakbyśmy trafili jedną tylko kartę tam, to byłoby przepotężnie i dodatkowo paczki też mogą zmienić tam wszystko, nie? Więc no tutaj może być Kongo takie totalne, bym powiedział. Moi drodzy, wszyscy razem kibicujemy, dopingujemy, trzymamy kciuki i po marzenia, po spełnienie marzeń, proszę państwa, jest Haaland w składzie naszego oponenta, jest kurki Zakolak, nie wiem kto to.
Nunez! Let's go! Let's go! Darwin Nunez! Oponent bez szans. Van Dijk. Matko jedyna. Tak jest! Tak jest! João Felix. Asysta marzeń. Och. O kurde. No to jest widzowie Kongo, nie? No to nieźle. Ty, ja się tu zagadałem i... No Holland jest... jest niezły. Ładnie, bardzo znalazł. Nice, Aubameyang! Let's go! Aubameyang! Tak jest! Let's go! Tam jest Aubameyang! Aubameyang, ale Wayne! Wayne Rooney po długim słupku na zielonce! Tak jest, moi kochani! Purululululululululu. Tak jest, ależ to był killer. Wayne Rooney to jest killa. Cyk, dwie akcje. Patrzcie do analiza występu Man of the Match, Wayne Rooney. Piękny moment, ale my teraz ten piękny moment uczcimy tym, że oddamy ten ostatni mecz naszemu przeciwnikowi. My też dostaliśmy jeden mecz w gratisie. Pamiętajcie, żeby coś takiego robić, bo to jest piękny moment. W sensie tak trzeba robić, w mojej ocenie. Tak trzeba robić. Jeśli wygrywamy, nie mamy już meczów o rangę. Nie, nie zależy nam na zwycięstwie. Oddawajmy mecze, pomagajmy sobie nawzajem. Jeśli jest taka możliwość, jak najbardziej. Trzeba coś takiego sobie robić, widzowie. Trzeba sobie pomagać. Lecymy dur, oddajemy mecz. Powodzenia. A my, moi drodzy, K S Piwko. A my, moi drodzy, odbieramy nagrody i te nagrody już jutro o osiemnastej zero zero. Jeśli chcesz być na bieżąco, to zostaw suba, zostaw lajka, napisz komentarz, bo my tutaj zaczynamy tą serię w bardzo mocny i imponujący sposób. Końców dużo zostało, sto tysięcy, więc tutaj będą zmiany. Oj, widzowie, będą. Widzowie, dzięki wielkie za oglądanie tego odcinka. Widzimy się już jutro. Pa, pa.